Voor juni 2025 was hij het gezicht van het Pools voetbal. Een legende, een leider, een stijlkracht die hele generaties inspireerde. Maar toen kwam het nieuws. Robert Lewandowski de man dan een decennium lang de trots van Polen was had besloten zich terug te trekken uit het nationaal elftal. Niet vanwege leeftijd. Niet vanwege blessures. Maar iets wat voor velen als een vreemde wilde, het verlies van zijn aanvoerdersband. Wat gebeurde er achter gesloten deuren bij de Pools Voetbalbond? Waarom werd een levende legende opzij geschoven zonder ceremonie, zonder waardigheid? Een belangrijker nog: wat bracht een man als Lewandowski, die zelden zijn emoties toont, ertoe om zich met stil woede terug te trekken? Deze beslissing kwam niet zomaar. Het was het resultaat van maanden van interne spanningen, politieke spelletjes binnen de kleedkamer en een nieuw tijdperk dat Lewandowski live zonder hem zag beginnen. Maar wie had gedacht dat uitgerekend in het jaar waarin zijn naam definitief internationaal werd gekroond met een opmerkelijke overstap naar Hollywood een modemerken hij zijn hart zou breken door afstand te nemen van het team waar hij uit voor leeft? In deze video onthullen we het complete verhaal, de opkomst van een bescheiden jongen uit Warschau tot wereldster, het drama binnen het Pools elftal, en de pijnlijke waarheid achter zijn plotselinge afscheid. Een geloof, ons het is veel donkerder dan je denkt. Nikt się tego nie spodziewał. Nie po nim. Nie w taki sposób. Na początku czerwca 2025 roku media w Polsce i Europie zalała jedna wiadomość. Robert Lewandowski, symbol reprezentacji, jej kapitan, legenda, ogłosił zakończenie swojej kariery w kadrze narodowej. Ale to nie wiek ani kontuzje skłoniły go do tej decyzji. To upokorzenie. Odebrano mu opaskę kapitana po cichu, bez słowa wyjaśnienia, jakby ponad 15 lat chwały można było wymazać jednym gestem. Co się wydarzyło za zamkniętymi drzwiami PZPN? Dlaczego człowiek, który tyle razy ratował honor biało-czerwonych, został odsunięty jak niepotrzebny pionek? A może to Lewandowski sam poczuł, że nie pasuje już do nowej koncepcji drużyny? Wiadomo jedno, decyzja była jego. Ale powody te skrywają mrok, którego nie widać na stadionowych murawach. Rok 2025 miał być dla niego nowym otwarciem, umowy z globalnymi markami, pojawienie się w amerykańskich mediach, rozmowy o filmowej biografii. A jednak to właśnie wtedy zamknął największy rozdział swojej kariery i zrobił to z cichą determinacją człowieka, który nie zapomina zniewagi. W tym materiale opowiemy historię nieznaną, jak chłopak z Varsovii stał się jednym z najlepszych napastników świata, jak budował swoją legendę i jak niespodziewanie wszystko zaczęło się walić. To nie tylko opowieść o piłce. To opowieść o dumie, zdradzie i cenie bycia ikoną. Robert Lewandowski nie był tylko piłkarzem. Dla milionów Polaków był symbolem spełnionego marzenia, drogą od zera do bohatera, od skromnych początków na warszawskich boiskach do samego szczytu europejskiej piłki.
Urodzony w 1988 roku w Warszawie, syn siatkarki i judoki, od najmłodszych lat chłonął sport jak powietrze. Ale droga do wielkości nie była prosta. Jako nastolatek nie dostał się do Legii Warszawa z powodu kontuzji. Wydawało się, że to koniec snu. Ale wtedy pojawił się Znicz Pruszków, a potem Lech Poznań. Reszta jest historią, choć nie zawsze taką, jaką pokazują reklamy. W 2010 roku trafił do Borussii Dortmund, gdzie pod okiem Jurgena Kloppa zmienił się w maszynę do strzelania goli. W 2014 roku przeszedł do Bayernu Monachium, a tam rozpoczął się jego złoty wiek. Lewandowski rozbił niemiecką Bundesligę jak burza, 5 goli w 9 minut, tytuł króla strzelców sezon po sezonie, Liga Mistrzów, rekordy Gerda Mullera, wszystko było w jego zasięgu. W 2022 roku przeszedł do FC Barcelony, gdzie miał zamknąć karierę w blasku światła. Ale światło okazało się bardziej zdradliwe, niż myślał. Równolegle do sukcesów klubowych, przez lata był liderem reprezentacji Polski. Debiutował w 2008 roku, strzelił gola już w pierwszym meczu, poprowadził drużynę przez Euro, Mistrzostwa Świata, eliminacje i baraże. Bywały momenty glorii jak ćwierćfinał Euro 2016 i chwile hańby jak mundial w Katarze. Ale nikt nie kwestionował jednego: Lewandowski był sercem tej drużyny. Z opaską kapitana na ramieniu. Z odpowiedzialnością na barkach. Aż do czerwca 2025 roku. Nie było oficjalnego oświadczenia ze strony PZPN. Nie było nawet pożegnalnego meczu. Zamiast tego przeciek. Cichy, anonimowy, ale precyzyjny. Lewandowski miał zostać pozbawiony opaski kapitana. Miał ustąpić miejsca młodszym. Decyzja miała zapaść po konsultacjach wewnątrz sztabu, rzekomo za aprobatą nowych liderów drużyny. Czy rzeczywiście? Czy raczej był to polityczny manewr, by usunąć kogoś, kto stał się zbyt wielki, zbyt wpływowy i zbyt niewygodny? W tle tego wszystkiego był kontrast między karierą międzynarodową, która właśnie eksplodowała, a dramatem osobistym, którego nikt nie widział. W 2025 roku Lewandowski podpisał kontrakty z amerykańskimi gigantami, wziął udział w prestiżowych wydarzeniach w Cannes i Nowym Jorku, rozpoczął rozmowy o swoim biograficznym filmie. Stał się marką globalną, nie tylko twarzą Nike czy Gillette, ale symbolem profesjonalizmu na skalę światową. Być może dla niektórych zbyt światową jak na kadrę, która szukała nowej tożsamości. Nie brakowało też szumu medialnego. Plotki o napięciach w szatni. O konflikcie pokoleń między Lewandowskim a młodszymi graczami. O jego wpływie na decyzje trenerskie. O tym, że zbyt mocno kontrolował zespół. Jedni nazywali to profesjonalizmem. Inni tyranią.
Czy był liderem, który dźwigał ciężar drużyny sam? Czy może stał się z czasem zbyt wielki, zbyt oddalony od reszty, zbyt samotny? Odejście z reprezentacji nie było tylko symbolicznym gestem. Było krzykiem. Milczącym, ale wymownym. I choć jego kariera nadal trwa i to z sukcesami, ten rozdział zakończył się bez oklasków, bez łez, bez godnego finału. Wszystko zaczęło się niewinnie. Lewandowski był skromnym chłopakiem z Grodziska Mazowieckiego, wychowanym w cieniu dyscypliny sportowej i rodzinnych wartości. Jego ojciec zmarł, gdy Robert miał zaledwie 16 lat, to była pierwsza rana, którą nauczył się nosić w ciszy. Jego kariera piłkarska nie eksplodowała z dnia na dzień. Pracował po cichu, z niesłabnącą determinacją. Znicz Pruszków. Lech Poznań. Borussia Dortmund. Bayern Monachium. FC Barcelona. Każdy klub to kolejna drabina. Ale to nie sukcesy są najciekawsze. To, co działo się między sukcesami i co ostatecznie doprowadziło do jego najbardziej bolesnej decyzji. Pierwsze rysy pojawiły się podczas mundialu w Katarze. Polska grała słabo, z trudem wyszła z grupy, by potem bez walki odpaść z Francją. Lewandowski, choć zdobył gola, wyglądał na sfrustrowanego, przybitego, jakby czuł, że reprezentacja już nie jest jego drużyną. W wywiadach mówił chłodno. Nie krył niezadowolenia z taktyki. Byli tacy, którzy twierdzili, że stracił już serce do kadry. Po mundialu nadszedł okres ciszy. Fernando Santos został selekcjonerem. Nie rozumieli się. Lewandowski był przyzwyczajony do struktur, do autorytetu, do jasnych celów. Santos był chaotyczny, zagubiony, pozbawiony wizji. Zawodnicy go nie słuchali. W szatni panowała bezradność. To właśnie wtedy pojawiły się pierwsze przecieki o konfliktach między Lewandowskim a młodymi zawodnikami. Według doniesień miał dominować atmosferę, mieć ostatnie słowo, a niektórzy czuli się przez niego tłamszeni. Ale najgorsze dopiero nadchodziło. Wiosną 2025 roku wewnątrz PZPN zaczęto rozważać odmłodzenie zespołu. Nowy selekcjoner, młody, ambitny, chcący zbudować reprezentację przyszłości, rzekomo zaproponował odsunięcie Lewandowskiego od roli kapitana. Oficjalnie, żeby zdjąć z niego presję. Nieoficjalnie, by otworzyć drogę innym. I wtedy nadszedł czerwiec. Zamiast oficjalnego oświadczenia, światło dzienne ujrzał przeciek. Dziennikarze podawali, że decyzja już zapadła. Że opaska zostanie przekazana innemu zawodnikowi, najprawdopodobniej Piotrowi Zielińskiemu lub Jakubowi Moderowi. Dla Roberta był to cios. Nie informacja, ale sposób, w jaki ją podano przez media, nie przez federację. Jakby nie był już nikim ważnym. Kilka dni później opublikował krótkie oświadczenie. Bez emocji.
Bez łez. Kończę reprezentacyjną karierę. Dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierali. Tyle. Żadnej konferencji. Żadnego pożegnania na Stadionie Narodowym. Żadnej ostatniej minuty. Tylko cisza. A potem burza. Internet eksplodował. Jedni bronili go jak lwa. Inni mówili, dobrze, już się wypalił. Ale nikt nie pozostał obojętny. Pytanie, które zaczęto zadawać coraz częściej, brzmiało, czy to Lewandowski odszedł, czy może został wypchnięty? Za kulisami mówiło się o czymś więcej. O tym, że Robert chciał mieć wpływ na wybór trenera. Że nie godził się na chaos. Że miał własną wizję, a federacja miała inną. Że jego obecność przeszkadzała nowym liderom, którzy nie chcieli już żyć w jego cieniu. I że decyzja o odebraniu mu opaski była zemstą. Nie był to upadek spektakularny. Nie było skandalu z alkoholem, nie było głośnej kłótni przed kamerami. To był powolny, bolesny rozpad zaufania. I to właśnie czyni tę historię tak przejmującą. Bo czasem największe tragedie rozgrywają się w ciszy. Niektórzy mówią, że wszystko zaczęło się znacznie wcześniej. Że Lewandowski już od dłuższego czasu był outsiderem w drużynie, choć nikt nie odważył się powiedzieć tego głośno. Nie chodziło o formę, Robert nadal trafiał do siatki, nadal pracował na treningach jak maszyna. Chodziło o coś głębszego. O dystans. O samotność lidera, który z każdym rokiem stawał się coraz bardziej legendą, a coraz mniej kolegą z zespołu. W środowisku piłkarskim coraz częściej szeptano o tym, że młodsze pokolenie zawodników nie czuje już emocjonalnej więzi z Lewandowskim. Nie chodziło o zazdrość, raczej o niezrozumienie. On był ikoną starego porządku, dyscyplina, profesjonalizm, perfekcja. Oni pokolenie Instagrama, luźnych struktur, równouprawnienia w szatni. Robert, jak mówili niektórzy, nie potrafił odpuścić. Wymagał. Oczekiwał. I nie przebaczał błędów. W jednym z wycieków medialnych pojawiło się zdanie przypisywane jednemu z członków sztabu szkoleniowego: Robert nie rozumie już tej kadry. I ona jego też nie. Brutalne. Ale być może prawdziwe. Wewnętrzny konflikt rósł. Lewandowski miał coraz mniej do powiedzenia w drużynie. Nawet jego najbliżsi sojusznicy, tacy jak Wojciech Szczęsny, zaczęli milczeć. A kiedy w maju 2025 roku pojawiła się informacja o planowanej zmianie kapitana, nie zareagował nikt. Nikt nie zaprotestował. Nikt nie stanął w jego obronie. I to bolało najbardziej. Z relacji bliskich wynika, że Robert przeżył tę decyzję jak zdradę. Nie ze strony federacji do politycznych decyzji przywykł, ale ze strony ludzi, z którymi dzielił zwycięstwa i porażki przez niemal dwie dekady. Zawsze wierzył, że drużyna to coś więcej niż system.
Że to rodzina. I właśnie ta rodzina wyciągnęła mu opaskę z rąk bez słowa. W prywatnej rozmowie z jednym z dziennikarzy miał powiedzieć: nie potrzebuję pożegnań. Potrzebuję szacunku. Ale szacunku nie dostał. Dostał tylko ciszę. Media oszalały. Telewizje śniadaniowe, portale sportowe, kanały na YouTube, wszyscy komentowali. Czy to koniec ery Lewandowskiego? Zasłużył, czy został wypchnięty? Błąd PZPN czy konieczność pokoleniowej zmiany? Fala opinii zalała internet. Byli tacy, którzy oskarżali go o egoizm. Ale była też druga strona, kibice, którzy pamiętali każdy jego gol, każdą łzę, każdy gest. Dla nich był bohaterem. I bohaterowi nie odbiera się opaski w cieniu. Za kulisami panowała panika. Władze federacji próbowały ugasić pożar, zaproponowały pożegnalny mecz, medal, symboliczny występ. Ale Robert odmówił. Chciał odejść po swojemu. Bez fałszywych uśmiechów. Bez hipokryzji. Wśród przyjaciół mówił niewiele. Bardziej zamknął się w sobie. Skupił na rodzinie. Na nowej działalności, kampaniach reklamowych, przygotowaniach do ekranizacji jego historii. Ale nawet wtedy, jak mówił jeden z jego współpracowników, zawsze nosił w sobie żal. Cichy, głęboki. Taki, który nie krzyczy, ale nigdy nie milknie. I to właśnie ta cicha rana definiuje jego rozstanie z reprezentacją. Nie skandal. Nie zdrada. Tylko coś znacznie bardziej ludzkiego. Poczucie, że przestał być potrzebny. Kanał Za Kurtyną nigdy nie ocenia historii w czerni i bieli. I w przypadku Roberta Lewandowskiego to po prostu niemożliwe. Z jednej strony mamy postać niemal pomnikową. Ikonę polskiego sportu, człowieka, który przez lata dźwigał na barkach oczekiwania całego narodu. Lidera, który nie tylko strzelał gole, ale był uosobieniem ciężkiej pracy, profesjonalizmu i wiary w sukces mimo przeciwności. Gdy reprezentacja upadała, on ją podnosił. Gdy brakowało wiary, to jego oczy płonęły jeszcze nadzieją. Czy takiego człowieka pozbawia się opaski kapitana przez przeciek medialny? Z drugiej strony historia pokazuje, że każda era musi się kiedyś skończyć. Lewandowski to nie tylko piłkarz, to również silna osobowość. A z takimi bywa trudno. W kadrze coraz częściej pojawiały się głosy o zbyt dużym wpływie Lewego na decyzje trenerów, o kontrolowaniu atmosfery, o braku elastyczności wobec młodszych zawodników. Może więc był to moment, w którym należało powiedzieć dość?
Ale forma, w jakiej to zrobiono, to już inna kwestia. Naszym zdaniem, prawda leży gdzieś po środku. Lewandowski nie był świętym. Ale był też ofiarą systemu, który nie umie żegnać swoich legend z klasą. W innych krajach organizuje się pożegnalne mecze, wręcza się honorowe opaski, celebruje dorobek. W Polsce skrótowy komunikat i zimna kalkulacja. Co więcej, jego decyzja o milczeniu, o braku walki o narrację, o unikaniu mediów mówi więcej niż tysiąc słów. Być może uznał, że nie warto już walczyć. Że historia, którą budował latami, właśnie została mu wyrwana z rąk. A on sam woli odejść, niż patrzeć, jak ją niszczą. Dla nas, widzów i fanów, to także moment refleksji. Czy oczekujemy od naszych bohaterów, że będą wieczni? Czy pozwalamy im odejść z godnością? Czy raczej porzucamy ich, gdy tylko przestają spełniać nasze wymagania? Zachęcamy Was, widzowie, do podzielenia się Waszą opinią. Czy decyzja Lewandowskiego była słuszna? Czy jego odejście to wynik wewnętrznego konfliktu, czy symboliczna ofiara nowej ery? Czy tęsknicie już za nim, czy może czujecie ulgę? Nie ma jednej odpowiedzi. Ale są emocje, których nie da się wymazać. W komentarzach czekamy na wasze refleksje. Wasze wspomnienia. Wasze historie. Bo Lewandowski był częścią naszego wspólnego doświadczenia i być może dlatego jego odejście boli tak bardzo. Niektóre historie nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego. Ale teraz już je znasz. Odejście Roberta Lewandowskiego z reprezentacji Polski to nie tylko koniec kariery w biało-czerwonych barwach. To zamknięcie pewnej epoki. Czasu, gdy każde wyjście na boisko miało w sobie iskrę nadziei, bo wiedzieliśmy, że tam na szpicy stoi ktoś, kto zrobi wszystko, by nie zawieść. Nie było stadionowego pożegnania, łez kibiców, ostatniego uścisku dłoni w blasku reflektorów. Było milczenie. Zdumienie. I niedopowiedzenia, które pozostały jak ślady butów na mokrej murawie. Ale może właśnie tak miało być? Może odejście Lewandowskiego, pełne klasy, godności i cichego sprzeciwu, mówi więcej niż tysiące słów i gestów. Może ta historia nie potrzebuje końcowych fajerwerków. Bo wszystko, co najważniejsze, już zostało zapisane w liczbach, wspomnieniach, w krzykach radości po jego golach. Jego dziedzictwo nie zniknie. Zostanie w archiwach FIFA. W murze pamięci narodowej. W pokoleniu dzieci, które zakładały koszulki z numerem 9 i marzyły, że też kiedyś będą lewym.
I może kiedyś, gdy jeden z nich stanie na murawie jako nowy kapitan, spojrzy w stronę trybun i poczuje, że niesie ze sobą więcej niż tylko piłkę. Niesie legendę. Bo Robert Lewandowski nie odszedł z futbolu. On po prostu zamknął rozdział, który wielu z nas pisało razem z nim. Bez wielkich słów. Ale z ogromną siłą. I może właśnie takie historie zostają w nas najdłużej.